Siemaneczko, ja jestem Cysia i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W tym odcinku będzie kolejna część faktów o mnie.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Pierwszym faktem w tym odcinku jest to, że kiedyś, że kiedyś miałam mega fazę na serial Violetta. Do dzisiaj mega go wspominam. Martyna, nie jąkaj się. Czasami sobie podśpiewuję różne piosenki z Violetty właśnie i bardzo dobrze wspominam tamte czasy, gdy się wracało ze szkoły, jadło się obiad i się czekało na szesnastą, żeby leciała tylko nasza ukochana Violetta. Kupiłam sobie jej pamiętnik, jakieś różne rzeczy właśnie z Violetty. No, to były fajne czasy. Właśnie również za czasów dzieciaka, jak byłam taka młodsza, wiecie, jakaś druga, trzecia, czwarta klasa podstawówki, z moimi psiapsiłkami przed moim blokiem bawiłyśmy się, że jesteśmy syrenkami i wskakiwałyśmy do ogródka i, i właśnie się bawiłyśmy, że jesteśmy syrenkami z Mako.
Czwarta klasa podstawówki.
Serio, mega wspominam tamte czasy, jak byłam dzieckiem. Codziennie byłam na dworze i codziennie miałyśmy jakieś nowe pomysły. I możecie pisać w komentarzach, czy też kiedyś robiliście zupki z trawy, kwiatków, kamyczków i piasku i, i czy lubiliście się tak bawić. Jakoś w wieku dziesięciu jedenastu lat, jak byłam właśnie też jakoś tak w czwartej, piątej klasie podstawówki, nocowałam u koleżanki i zabrałam do niej namiot.
Dziesięciu, jedenastu lat.
To w ogóle była przebojowa noc.
To w ogóle była przebojowa noc.
My sobie ten namiot rozłożyłyśmy i postawiłyśmy u niej w salonie na kanapie i całą noc spałyśmy w tym namiocie w salonie na kanapie, rozumiecie?
Na kanapie.
To w ogóle ja... To, to było naprawdę. My byliśmy jakieś szalone. Bardziej wolę seriale niż filmy. I mogę wam polecić kilka takich fajnych seriali z Netflixa, które naprawdę skradły moje serducho.
Które naprawdę skradły moje serducho.
I tutaj wam teraz wyświetlę. Jak możecie zauważyć, nie wiem, czy się nie rozwaliło, ale uwielbiam różnego rodzaju światełka, lampeczki, jakieś takie ozdóbki do pokoju, po prostu mega to uwielbiam.
Mega to uwielbiam.
I zawsze sobie jakoś tam gdzieś powieszę, to tu, to tam, tu na szafkę, tu na okno, tu na firanę. No i bardzo lubię właśnie mieć tak oświetlone takimi lampeczkami w pokoju. I jeszcze teraz mam ledy i to tak pięknie razem wygląda.
I to tak pięknie razem wygląda.
Mm. Bardzo lubię nosić jakieś takie długie, fajne, duże kolczyki i jakieś ładne pierścionki. Moimi ulubionymi grami zespołowymi najbardziej jest to siatkówka oraz koszykówka. Za czasów podstawówki bardzo lubiłam z dziewczynami z mojej klasy grać w piłkę ręczną, a w piłkę nożną nienawidzę grać. Teraz nawiązując do poprzedniego odcinka, gdzie mówiłam, tu macie do niego linka, możecie wpaść. W siódmej klasie Zdobyłam stypendium sportowe za moje sukcesy w sporcie. Następnym faktem jest to, że nie umiem pływać. Znaczy wiecie, umiem, umiem, bo mam basen w szkole i coś tam popłynę, ale no bardzo słabo. Raz w życiu siedziałam na koniu. W szóstej klasie podstawówki byliśmy na wycieczce na Słowacji i w jedną stronę jechaliśmy autokarem jedenaście godzin. To było po prostu tak męczące, ale na wycieczce było bardzo fajnie i mega wspominam te czasy. Uwielbiam chodzić po górach i mimo tego, że ja narzekam, narzekam, że ja nie chcę iść dalej, że ja nie chcę, że zawróćmy, że już wracajmy, ja już nie dam rady, to jak wejdziemy na samą górę, to ja jestem po prostu taka zadowolona, że aż mi lecą łzy szczęścia. Kolejnym faktem jest to, że kocham piosenki z lat dziewięćdziesiątych.
Na co komu dziś?
Nie wiem, czy to są lata dziewięćdziesiąte, wydaje mi się, że tak. Te piosenki są takimi moimi ulubionymi. Wielką radość sprawia mi spacerowanie po lesie. Jest to takie klimatyczne, jest to takie miejsce do wyciszenia się. Jest po prostu ten zapach natury wokół zielono albo biało, jak jest śnieg. Bardzo to lubię. Co roku w wakacje nie może mnie oczywiście zabraknąć na mojej działce, która jest nad jeziorkiem. Jest to naprawdę przecudowne miejsce i kocham tam przebywać. Bardziej wolę się kąpać w wannie niż pod prysznicem, dlatego różne kule do kąpieli oraz sole są moimi ulubieńcami. Teraz coś, co kocham. Kocham jeździć na rolkach. To jest po prostu moja pasja od dzieciństwa. Jak byłam jakoś w drugiej klasie podstawówki, nauczyłam się jeździć na rolkach i naprawdę do tej pory uwielbiam to robić. Bardzo lubię masło orzechowe. Jest to taki zamiennik różnych słodyczy i można go jeść z różnymi owocami, z chlebem, waflami ryżowymi, coś tego typu. Mi najbardziej smakuje z bananem i polecam, żebyście spróbowali. Nigdy bym nie skoczyła na bungee. Nigdy tego nie zrobię. Za to moim marzeniem jest skoczyć z samolotu ze spadochronem. Wiem, że to jest chyba straszniejsze, ale ja wolę skoczyć ze spadochronem niż skakać na bungee. Wiem, jestem dziwna. Zawsze bardzo mnie cieszy, jak jest taki duży śnieg, taka wielka zima. Jak teraz na przykład mamy za oknem. Teraz jak to nagrywam oczywiście, bardzo mnie to cieszy. I nie lubię, jak jest taka, wiecie, taka zima, klapa ciapa, tylko jak jest tak naprawdę dużo śniegu i jest taki klimacik. I właśnie wtedy, gdy jest taka zima, bardzo lubię jeździć na nartach. Moją ulubioną porą roku jest ewidentnie lato. Ja nie lubię, jak jest, wiecie, zimno i trzeba się ubierać, szaliki, czapki, rękawiczki, kurtki, grube buty. To jest takie uciążliwe, a w lato to wiecie, taka pełna chillerka, swoboda i w ogóle miód malina. Nigdy nie farbowałam swoich całych włosów. Jest to mój naturalny kolorek. Nie lubię, jak pada deszcz. Jest się wtedy mokrym i w ogóle. Ale za to lubię zapach deszczu. Jest taki orzeźwiający, taki żywy, aż można oddychać. I tak naprawdę on, on ma taki...
Piękny zapaszek. No i ostatnim faktem w tym odcinku jest to, że boję się burzy. Kiedyś, jak byłam na mojej działce, właśnie tej nad jeziorkiem, przeżyłam taką okropną burzę. Byliśmy zamknięci wtedy w domku, który jest letni, nie jest zbyt solidny, jak wiecie, dom, blok nie jest taki, nie? I przeżyłam tam naprawdę srogą burzę i właśnie od tego czasu mega się boję burzy. Napiszcie coś miłego w komentarzu, a ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Buziaki! Mua!